Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym filmiku. Dziś zapraszam Was na book haul, ponieważ w moje ręce wpadło trochę nowych książek, ponad 20 tytułów i muszę Wam je wszystkie pokazać, chociaż wiem, że całkiem niedawno nagrywałam book haul i potem unboxing i chyba w którymś z filmików albo na fejsie zarzekałam się, że już więcej książek nie kupuję, nigdy więcej książek, ponieważ kiedy ja to wszystko ogarnę chyba w kolejnym życiu, ale że jestem tak beznadziejnym przypadkiem książkozakupoholiczki, to wiecie, gdy zobaczyłam jakieś fajne promocje albo jakieś fajne okładki, ponieważ kupuję często książki pod kątem, nie wiem, okładek, bo okładka mi się spodoba, to nie mogłam się powstrzymać. No i tak kupiłam trochę tych książek. Korzystam z okazji, póki mój portfel, no wiecie, tylko na razie strzela fochami, jeszcze nie ma strajku. Jak przyjdzie czas na strajk, to wtedy będę miała szlaban na książki, a póki tego strajku nie ma, to trzeba korzystać, a zatem już Wam pokazuję, co ostatnio kupiłam. Zacznę od Żony Potwora, czyli historii kobiety, która jest żoną seryjnego mordercy i gwałciciela. I tak mnie zastanawia, czy ta kobieta wie, za kogo wyszła za mąż. W każdym razie zapowiada się coś bardzo, ale to bardzo mocnego. Co więcej, książkę tę kupiłam za 10 zł. Została przeceniona z 36 na 10 zł. Kupiłam ją w matrasie. Matras był wyłożony tymi książkami od Soni Dragi właśnie w takiej oprawie, takiej materiałowej i bardzo mi się te książki spodobały i najchętniej przygarnęłabym wszystkie, ale stwierdziłam, nie Anita, nie, bo kiedy ty to przeczytasz? Podstawowe pytanie, kiedy to wszystko przeczytasz? Zacznij ogarniać te książki tak, no wiesz, po kolei. I tym oto sposobem kupiłam tylko Żonę Potwora, ponieważ chyba fabuła tej książki najbardziej przypadła mi do gustu, także to będzie coś naprawdę, naprawdę mocnego. Bling Ring, Nancy Jo Sales. Myślę, że doskonale pamiętacie historię nastolatków, którzy kilka lat temu włamywali się do apartamentów hollywoodzkich sław, czy bardziej no celebrytów typu Paris Hilton, Lindsay Lohan i przebywali w tych apartamentach pod nieobecność gwiazd, tak jakby tam mieszkali i okradali te gwiazdy i tak dalej. Zostało to przedstawione w obrazie Sofii Coppoli, właśnie o takim samym tytule, Bling Ring. Ta książka ma filmową okładkę. W jednej z głównych ról mogliśmy zobaczyć Emmę Watson i tutaj niestety, mimo że uwielbiam filmy Coppoli, mimo że uwielbiam Emmę Watson, to jednak ten film był słaby. Był doprawdy, doprawdy słaby, nie tylko w porównaniu do książki, ale generalnie słaby. Za to książka to istny majstersztyk, arcydzieło, coś cudownego, wspaniałego. Otóż autorka rozkłada na części składowe ten kult sławy, któremu ulegamy i któremu ulega zwłaszcza młodzież i robi to naprawdę fenomenalnie. Jest to naprawdę świetny reportaż, który polecam Wam bardzo, ale to bardzo gorąco. Czytałam tę książkę kilka lat temu, jakoś właśnie wtedy, gdy wyszła, gdy miała premierę i się nią zachwyciłam i myślę, że jest to pozycja, do której warto wracać i niestety gdzieś tam komuś ją pożyczyłam i potem stwierdziłam, że chyba jednak tego żałuję, chyba nawet nie pożyczyłam, a oddałam, więc gdy zobaczyłam ją w promocyjnej cenie w jakiejś tam księgarni, już nie pamiętam gdzie, no to stwierdziłam, że kupuję, nie ma innej opcji, kupuję, bo to naprawdę świetna książka.
Oto powieści, które kupiłam podczas mojej wizyty w Saturnie, do którego wybrałam się po kabel do komputera, czy może raczej po kabel do głośników, który został przegryziony przez mojego królika. Naprawdę niezależnie od tego, jak to wszystko od niej odgrodzę, Lilka i tak znajduje sposób, żeby tam przeskoczyć i mi te kable pogryźć. Także jeżeli chodzi o Saturna, przy okazji zajrzałam na książki i tam wypatrzyłam właśnie te dwie pozycje za dyszkę, każda z nich kosztowała dyszkę, czyli zapłaciłam dwie dyszki. Wzięłam więc w ciemno Maria Puzo, 6 grobów do Monachium. Nie mam zielonego pojęcia, co to za książka, ale to Mario Puzo, którego uwielbiam, więc to pewnie będzie coś dobrego. Druga pozycja to Dean Koontz, Co wie noc, zło nigdy nie umiera. I tę książkę kupiłam za sprawą Olgi z Wielkiego Buka. Co prawda ona nie recenzowała akurat tej książki, ale generalnie bardzo dobrze wypowiada się na temat twórczości Deana Koontza, więc wiecie, jak zobaczyłam tę książkę w Saturnie, no to musiałam ją kupić, po prostu musiałam i teraz mam nadzieję, że zachwycę się jego twórczością. Ostatnia arystokratka Ewżena Boczka to też zasługa Olgi z Wielkiego Buka, która swego czasu patronowała tej pozycji. No kochana, rujnujesz mój portfel i to po prostu totalnie. Słowa te kieruję oczywiście do Olgi, za sprawą której kupiłam powieści Fannie Flagg, Babską Stację oraz smażone zielone pomidory. A teraz czas na Darkę z więcej książków, którą gorąco, gorąco pozdrawiam, bo to za jej sprawą kupiłam Szklany Tron po wysłuchaniu tych wszystkich ochów i achów na temat twórczości Sary J. Maas. Opowiadania Johna Grishama w takiej pięknej, lustrzanej okładce. Jestem taką okładkową sroką, więc gdy zobaczyłam tę książkę w matrasie za 9 zł, nawet się nie zastanawiałam. To Grisham, więc to na pewno będzie dobre, więc od razu z marszu kupiłam. Miasto śniących książek to książka, którą miałam pokazać Wam w poprzednim book haulu, ale tak jakoś zapomniałam, więc nadrabiam zaległości. Oto pozycja, którą kupiłam za namową mojej widzki Oli, którą gorąco, gorąco pozdrawiam. Olu, nie mam jednak zielonego pojęcia, kiedy tę książkę przeczytam. Miałam czytać ją w czerwcu, ale mi nie wyjdzie, ponieważ w czerwcu, pod koniec czerwca planuję coś z dwiema blogerkami, taką niespodziankę dla Was i to będzie istny czytelniczy hardcore. Nie wiem, jak damy radę, ale damy radę, bo my nie damy rady, my na pewno damy radę. Także jeżeli chodzi o Miasto śniących książek, ja to przeczytam, mam nadzieję, jakoś w wakacje, lipcu albo w sierpniu, generalnie w bliżej nieokreślonej przyszłości, ale na pewno to zrobię. Czas żniw oraz Zakon Mimów. Oto książki, które otrzymałam w ramach współpracy z wydawnictwem SQN. Takie bardzo pięknie wydane, pocieszne grubaski. Mam nadzieję, że będą fajne. Ostatnie poświęcenie Richelle Mead, czyli ostatni tom Akademii Wampirów, o który w końcu się wzbogaciłam nareszcie, bo co to za fanka Akademii Wampirów, która nie ma kompletnej serii. Otóż miałam kompletną serię, ale gdzieś tam kiedyś komuś pożyczyłam ostatnie poświęcenie, no i przepadło. Także w końcu mam to ostatnie poświęcenie i tu uwaga, bardzo, bardzo fajna promocja na stronie wydawnictwa Nasza Księgarnia, link wklejam poniżej. Mianowicie każdy z tomów Akademii Wampirów kosztuje tylko dyszkę, tylko 10 zł. Jest to po prostu coś wspaniałego, bo ta seria jest taka cudowna, wspaniała, że koniecznie musicie ją przeczytać. Wiecie, kiedyś te tomy kosztowały jakoś tak chyba 40 zł jedna książka, A teraz jedna książka kosztuje 10 zł, czyli 6 tomów cudownej, wspaniałej Akademii możecie mieć za 60 zł, więc to po prostu coś wspaniałego. Wiecie, jak ja kocham Akademię Wampirów. Nagrywałam filmik poświęcony Akademii Wampirów i jadę też na zlot fanów Akademii Wampirów, który odbędzie się 5 lipca w Poznaniu. Nie mogę się doczekać. Link do tego wydarzenia też wklejam w opisie poniżej, to po prostu będzie coś wspaniałego i gdy tylko myślę o Akademii Wampirów, no zobaczcie, jak ja się zachowuję. Te motyle w brzuchu, gdy myślę o Dimce i Rose, bardziej Dimce niż Rose, to po prostu coś niesamowitego. Oto książki, które otrzymałam od wydawnictwa Nasza Księgarnia. Koniec świata w obrazkach Roberta Gulrika, podobno bardzo ciekawa proza, a także listy Astrid Lindgren oraz Sary Schwartz i to pewnie będzie coś pięknego, ponieważ kocham listy, naprawdę uwielbiam czytać rozmaite listy i bardzo lubię twórczość Astrid Lindgren, także nie mogę doczekać się lektury. Wróć, jeśli pamiętasz Gayle Forman, czyli kontynuacja Zostań, jeśli kochasz. O książce oraz filmie już mówiłam, także wszystkie linki wklejam poniżej. Jeżeli chodzi o tę pozycję, tutaj wszystko chyba rozgrywa się 3 lata od tego tragicznego wypadku, do którego doszło w Zostań, jeśli kochasz. I tym razem książka pisana jest z perspektywy Adama, a nie Mii i jestem ciekawa, jak to wyszło autorce i nie mogę się tego doczekać, także będę czytać tę książkę, tylko jeszcze nie mam zielonego pojęcia kiedy. Kot Bob i ja, a także Świat według Boba. Oto zasługa mojego widza Jakuba, który pod różnymi filmikami od jakiegoś tam czasu zostawiał mi komentarze. Polecam Kota Boba i ja. Czytałaś Kota Boba i ja? Kiedy przeczytasz Kota Boba i ja? I tak kurczę, wiecie, gdy byłam na targach książki we Wrocławiu i zobaczyłam na stoisku naszej księgarni te książki, to stwierdziłam, nie ma innej opcji, muszę jej mieć. I powiem Wam, że zapowiada się tutaj coś naprawdę bardzo, bardzo fajnego i takiego, wydaje mi się, wzruszającego, bo o co tutaj chodzi? Jeden z największych bestsellerów ostatnich lat, prawdziwa historia niezwykłego kocura i zagubionego człowieka, który odzyskał dzięki niemu nadzieję na szczęście. Pewnego chłodnego dnia James Bowen, uliczny muzyk, znalazł bezdomnego rudego kota skulonego na wycieraczce. James był wtedy niemalże na dnie, nie miał pracy i leczył się z uzależnienia od narkotyków. Nic dziwnego, że bał się wziąć odpowiedzialność za inne stworzenie. Zrobił to jednak i zdobył najwierniejszego przyjaciela, który w zdumiewający sposób odmienił życie swojego pana, a potem poruszył ludzi na całym świecie i mnie zaczyna tutaj też tak ruszać troszeczkę. I ja bardzo jestem taką, wiecie, ogromną, wielką kociarą, sama mam kota, kocham koty, więc podejrzewam, że te książki złapią mnie tak za serducho, chwycą i to konkretnie, a przynajmniej mam taką nadzieję. Cyrk Nocy Erin Morgenstern, oto książka, którą kupiłam za 7 zł w Bonito, taka tam przecena tam była, także zaglądajcie na Bonito i kupujcie Cyrk Nocy, bo podobno jest fajny, tak słyszałam. Od wielu osób słyszałam, że ta książka jest fajna, więc gdy zobaczyłam ją po takiej cenie, to wiecie, kupiłam i generalnie póki co nie mam pojęcia, co ona kryje w środku, ale to, co mogę powiedzieć, to to, że ma naprawdę przepiękną okładkę.
Ta okładka jest taka bardzo, ale to bardzo fajna, bardzo, bardzo mi się podoba. Pokuta, czyli głośna powieść o miłości, grzechu, wojnie i odkupieniu, to kolejna pozycja, którą sobie nabyłam. Pielgrzym! Moja biblioteczka wzbogaciła się także o pielgrzyma, którego koniecznie musiałam mieć, bo jestem zakochana w tej pozycji. I dlaczego kupiłam sobie pielgrzyma? Taka tam historia. Otóż pożyczałam tę książkę od mojej koleżanki Uli i tak sobie pomyślałam, że nie będę w stanie oddać jej tej książki, dopóki sama nie nabędę pielgrzyma, ponieważ muszę mieć jakiegoś pielgrzyma na półce. Moje półki i ja będziemy płakać, jeżeli nie będzie tutaj żadnego pielgrzyma, więc żeby oddać jej tego pielgrzyma, ale żeby na mojej półce dalej stał jakiś pielgrzym, musiałam kupić sobie pielgrzyma, taka ta moja pokrętna logika, tak, jestem po prostu książkozakupoholiczką i pielgrzymomaniaczką, totalną pielgrzymomaniaczką, także uwaga, pielgrzym jest dalej u mnie do wygrania. Robiłam ostatnio Coffee Book Tag i tam do rozdania mam pielgrzyma i to razy dwa, więc mam nadzieję, że weźmiecie udział w tym konkursie, bo on trwa do wtorku i w środę właśnie będę robiła takie pielgrzymowe paplando i podczas tego paplanda ogłoszę też wyniki tego konkursu, ponieważ osobiście muszę wykrzyczeć osobom, które wygrają, zwycięzcom, takie wiecie, ogromne gratulacje, że idzie do Was taka fantastyczna książka, już nie mogę się tego doczekać. Pielgrzym, pielgrzym, cudowny, wspaniały pielgrzym. Musicie tę książkę przeczytać albo polecie największy na świecie foch i ja naprawdę nie żartuję. Broadchurch Erin Kelly, czyli moja lektura na dziś, bo muszę sobie odpocząć od Ogrodów Księżyca Eriksona. Jestem załamana tą książką, bo tyle osób zachwalało Malazańską Księgę Poległych, że jest lepsza od Martina, że rozpiernicza system i tak dalej, a tymczasem przeczytałam ponad połowę i nie jestem w stanie powiedzieć nic ponad to, że coś tam, coś tam wojna, coś tam, coś tam magowie, coś tam, coś tam dzieje się bardzo, bardzo dużo rozmaitych rzeczy, ale jakoś nie potrafię wgryźć się w tę historię. W ogóle bohaterowie mi się mylą, nie no, po prostu jakaś jedna wielka masakra. Dokładnie taka sama masakra jak wtedy, gdy czytałam Przebudzenie Kinga. Męczę się z tą książką, naprawdę męczę się z tą książką, więc postanowiłam sobie, że dzisiaj odpocznę, żeby przeczytać Broadchurch. Zaczęłam oglądać serial, nawet się wkręciłam, jestem ciekawa też tej pozycji. Dostałam ją w ramach współpracy z wydawnictwem literackim oraz księgarnią internetową Bonito i recenzja tej książki na pewno pojawi się jakoś w przyszłym tygodniu, myślę, że zaraz po Pielgrzymie. Głowa Niobe Marty Guzowskiej. Mario Ybl, ogromne, ogromne love. To będzie coś na pewno niesamowitego, jestem o tym święcie przekonana. Jak wiecie, kocham ofiary Polikseny oraz wszystkich ludzi przez cały czas. O tych książkach już mówiłam, więc wszystkie linki znajdziecie w opisie poniżej, także najwyższa pora zabrać się również za głowę Niobe. I oto książka, którą kupiłam w Empiku, gdy ostatnio były takie przeceny w Empiku, pisaliście mi o tych przecenach. Przeglądałam ofertę i tak było dużo, dużo śmieci i tylko parę perełek, a wśród tych perełek Głowa Niobe Marty Guzowskiej. Musiałam to mieć. Kolejną książką, którą sobie kupiłam w ramach tych promocji w Empiku, jest Woda różana i chleb na sodzie Marszy Mejran i jest to kontynuacja Zupy z granatów, powieści o siostrach Aminbar, które prowadzą w Irlandii taką orientalną kawiarnię. I są to powieści, które podarowałam mojej przyjaciółce Marzenie na urodziny i bardzo jej się spodobały, a skoro Marzenie coś się spodobało, to mi też na pewno się spodoba. A że te książki mają takie piękne okładki, to stwierdziłam, nie, nie będę pożyczać ich od Marzeny, Muszę je kupić i tym oto sposobem właśnie nabyłam sobie wodę różaną i chleb na sodzie i nie jestem do końca zadowolona z tego zakupu. Właściwie to w ogóle nie jestem zadowolona z tego zakupu, chlip chlip, bo ta książka jest zniszczona, więc zastanawiam się, czy ją zwracać, czy nie, ponieważ bardzo trudno je dorwać. Wydawnictwo WAB wznowiło teraz te książki, ale te nowe okładki za bardzo mi się nie podobają. Te stare są mega, mega klimatyczne, więc mam nadzieję, że uda mi się jeszcze gdzieś tam nabyć zupę z granatów, a z tym nie mam pojęcia, co zrobić, bo zobaczcie, przede wszystkim ma tutaj, jest jakieś takie, nie wiem, nadgryzione jakby, okładka jest porysowana, pierwsza strona to w ogóle coś takiego, takie tam, wiecie, pogniecione i jestem troszeczkę zawiedziona tym, jak ta książka wygląda i jeszcze muszę zastanowić się, co z nią zrobić, ale no jakby nie było, mimo wszystko nie mogę doczekać się lektury, bo skoro Marzena poleca, to na pewno będzie to coś fajnego. Na deser zostawiłam przepięknie wydane baśnie braci Grimm, które pokazywałam Wam w ostatnim filmiku Coffee Book Tag. Tak, tak, dokładnie w tym samym filmiku, w którym do wygrania pielgrzym, także odsyłam Was do tego filmiku. I to wydanie jest naprawdę przepiękne, przecudne, zobaczcie, skórzana oprawa, jak to wygląda z przodu, jak to wygląda z tyłu, jak to wygląda po bokach, takie tutaj złocone brzegi, do tego bardzo dużo ilustracji. Już Wam ostatnio pokazywałam, te ilustracje są kolorowe, są też czarno-białe, jest to naprawdę przepięknie wydana książka. Tu coś miałam, uwaga, tak, czarno-biała ilustracja. Jest tego bardzo, ale to bardzo dużo. Przepięknie wydana książka, która kosztowała jakieś 60 albo 70 zł, już nie pamiętam, została kupiona w TK Maxie, także zachęcam Was do tego, żebyście zaglądali do TK Maxa, bo można tam od czasu do czasu upolować właśnie książki z kolekcji Barnes & Noble po naprawdę bardzo fajnej, atrakcyjnej cenie, bo gdybym zamawiała tę książkę przez Book Depository, tam gdzie zamawiałam portret Doriana Graya, czy na przykład Alicję w Krainie Czarów, to pewnie zapłaciłabym za tę książkę jakoś tak ze 130 zł, a w TK Maxie kosztowała 60 albo 70, już za bardzo tego nie pamiętam. W każdym razie naprawdę warto, warto odwiedzać TK Maxa i polować na te książki. Jeżeli nie znacie angielskiego, to dobry powód, żeby nauczyć się tego języka. A jeżeli znacie angielski, to moim zdaniem lepiej kupować sobie właśnie takie piękne anglojęzyczne wydania, zamiast inwestować w jakieś takie marne polskie wydania, przynajmniej moim zdaniem. I jeszcze jedno piękne wydanie, ostatnia książka, którą Wam pokażę, którą kupiłam normalnie rzutem na taśmę, bo 2 dni przed nagrywaniem tego całego book haula. Są to Nędznicy Victora Hugo po angielsku z serii Penguin Classics, normalnie coś cudownego, wspaniałego. Bardzo, bardzo chciałam mieć tę książkę, czaiłam się na nią na Book Depository, ale tam kosztowała 100 zł i tak zastanawiałam się kupować czy nie, a w Empiku dorwałam ją za 55 zł, dalej jestem w ciężkim szoku, bo generalnie wybrałam się do Empiku po prezent dla koleżanki i ten prezent, ta książka stała vis-a-vis książek anglojęzycznych i tak tylko rzuciłam na to okiem i od razu zobaczyłam Nędzników, od razu przykuli mój wzrok i stwierdziłam, kurczę, biorę 55 zł, biorę.
Bo chciałam mieć Nędzników, nie miałam swojego egzemplarza, Nędzników czytałam w liceum, był to egzemplarz, który oczywiście wypożyczałam z biblioteki, a uwielbiam tę książkę i uważam, że warto ją mieć na swojej półce. Naprawdę przecudowny, przewspaniały klasyk i proszę bardzo, mam go w takim pięknym wydaniu. Zastanawiałam się nad książkami Balony, bo też mi się podobały, ale jednak ta seria Penguin Classics podoba mi się bardziej. I to tyle na dziś. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego book haula. Będę bardzo, ale to bardzo wdzięczna, jeżeli napiszecie mi w komentarzach, którą z tych pozycji czytaliście, którą polecacie, która okazała się klumpem. Będę bardzo wdzięczna za wasze sugestie. No i co tutaj dużo mówić. Muszę zaraz te wszystkie książki jakoś ogarnąć, chociaż nie mam pojęcia, jak je ogarnąć. I to jest kolejny problem. Nie chodzi o to, kiedy ja to wszystko przeczytam, bo już ustaliłam kiedy, w kolejnym życiu, ale gdzie ja to wszystko pomieszczę, bo wiecie, ja takie stosy układam tych książek, więc nagrywanie Bookshelf Tour będzie jedną wielką masakrą. Swoją drogą Bookshelf Tour pojawi się na 100% w lipcu, w połowie lipca i do tego wszystkiego dojdą właśnie te książki, które zaraz muszę jakoś tak, muszę rozkminić, jak je poukładać, żeby te stosy mi się nie <laughs> zawaliły. Także to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!